Cześć, tutaj Leszek, tam mój rower. Jestem właśnie w trakcie studziesięciokilometrowej trasy w pełnym słońcu. Chyba jeden z ostatnich takich dni podczas tego sezonu. Cenię sobie każdą chwilę. Cenię sobie tak samo każde wideo, które robię na YouTubie, chociaż mój drogi pamiętniczku, nie ukrywam, że chyba wchodzę znowu w kryzys twórczy. Nagrywam to, chociaż nie wiem, czy, czy to wykorzystam, bo... Huh. Chodzi o to, że kończy się sezon, człowiek trochę jest zmęczony, a zmęczenie to jest poczucie bardzo subiektywne, bo można być zmęczonym fizycznie, można być zmęczonym psychicznie. Jak można być zmęczonym mm, robiąc filmy albo, nie wiem, organizując ustawki, czy też prowadząc sklep internetowy. Uznajmy, że ja po prostu jestem męczliwy. I osoby, które są takie, mm, nie wiem, może trochę bardziej e, wrażliwe albo mają skłonność do tego, żeby czytać mi w myślach, to widzą też ostatnio, że tam na Instagramie zaczynam, yy, że zastanawiam się nad różnymi opcjami. W tym roku zastanawiałem się nad tym, czy by na przykład w listopadzie, czyli w takim okresie, który dla mnie jest dosyć trudny, yy, bo wtedy, kiedy właśnie nie ma słońca, wtedy, kiedy robi się zimno, co roku doświadczam yy, wznowy moich problemów zdrowotnych związanych po prostu z samopoczuciem, ze, z moimi skłonnościami, które, których doświadczam na swoje własne życzenie. Pfu, nieważne. W każdym razie pomyślałem sobie, że od pierwszego do dwudziestego trzeciego listopada wsiądę w samochód i pojadę do Hiszpanii. I tam będę siedzieć przez trzy tygodnie. Wezmę swój rower, wynajmę sobie tam mieszkanie. To wcale nie jest aż takie drogie. No dobra, paliwo wyjdzie dwa tysiące. Mieszkanie wyjdzie dwa tysiące. No ale to jest tyle. No bo tak samo jem w Polsce, jak jem w Hiszpanii. Czyli staram się mało. Najwięcej wydaję na lody, nie ukrywam. Ta Hiszpania to jest też spełnienie mm, zaleceń mojego lekarza. Nawet powiem jakiego psychiatry. Wziąć urlop albo zdecydować się na pracę zdalną. A ponieważ wszystkiego się boję, no to wyjechać do Hiszpanii pierwszy raz na tak długo yy, też się boję. No bo co sobie ludzie pomyślą? Kuźwa, za dobrze się powodzi, nie? No to pierwsze co, jak ja sobie o tym pomyślałem, o tych swoich własnych lękach, dobra, zrobię ankietę i się zapytam, jak duże znaczenie w moim sklepie ma dla ciebie to, że y, ja to pakuję, a nie Justynka na przykład. Czy ja sobie tą ankietą pomogłem? Nie.
<laughs> Kurde, to są tak głupie rzeczy, nie? Ale jak wychodzę na słońce, e, jak jest upał, jak pojadę sobie gdzieś czasami totalnie sam, to to, to, to mi pomaga. No do tego dochodzi jeszcze coś takiego jak pracoholizm. Czy przez trzy tygodnie dasz radę nic nie robić? No na pewno zawsze najgorsze są pierwsze cztery dni, bo przez jakieś mniej więcej osiemnaście lat nie byłem na urlopie dłuższym niż przedłużany weekend. Jak pierwszy raz byłem na urlopie, drugi, trzeci, to przez pierwsze cztery dni rano musiałem sobie mówić, jestem na urlopie, nie wyciągaj komputera, nie sprawdzaj. Ustaw autoresponder, że odpiszesz z opóźnieniem. Ale po pięciu, sześciu dniach schodził mi ten łańcuch z klatki piersiowej, tego napięcia, takiego podświadomego stresu, że nie ma mnie w pracy. I kurde, dawałem radę odpoczywać. Tak, to stałe poczucie napięcia to jest choroba. Ale u mnie to jest tak nasilone, że nawet jeżeli... Wiem, że to jest strasznie głupie, ale staram się być szczery zawsze z moimi widzami. Głupie jest to, że na przykład jeżeli jest jakiś film, który się yy, gorzej ogląda, to ja to też przeżywam, nie? W sensie nie zrobiłeś, nie wykonałeś planu na sto procent albo na, na sto dziesięć procent. Bo już, nie wiem, jesteś nielubiany. To jest takie strasznie słabe i płytkie, ale tego się uczyłem przez lata. To jest właśnie powielanie takiego schematu, w mojej, którego się nauczyłem w poprzedniej branży, że zawsze musi być wykonane wszystko na sto dziesięć procent, nie? Bo szef będzie niezadowolony, bo ludzie nie będą chcieli cię słuchać. I właśnie to jest najśmieszniejsze, że mi się znowu zaczyna to włączać, nie? Czasami człowiek ma grubszą skórę, a czasami okazuje się, że jednak jest jakaś taka mała ranka, przez którą coś tam się zaczyna sączyć, nie? To jest znak, że człowiek się zapętla, że jest się zmęczonym, że być może za, za dużo sobie samemu narzucam, albo pojawiają się katastroficzne myśli, że teraz wszystko przestanie się sprzedawać, nie będę miał kasy, przyjdzie komornik i im bardziej się tego boisz, tym zaczynasz więcej pracować. Im zaczynasz więcej pracować, tym bardziej jesteś e, zmęczony, tym bardziej jesteś podatny na lęki. O! No to są takie chwile, kiedy człowiek zaczyna marzyć o tym, żeby być, żeby być emerytem. A z drugiej strony samemu sobie narzucam presję, żeby nadal wszystko robić samemu. Albo jest takie, o kurde, nie mam tematów. Ja już na tym kanale powiedziałem wszystko. Tak, to, to też wtedy wskazuje właśnie na taki kryzys twórczy. Tysiąc filmów. O wszystkim już było. <laughs> Errata, sprawdziłem osiemset trzydzieści siedem filmów. <laughs> I ostatnio miałem mm, okazję brać y, udział w nagrywaniu takiego dokumentu, y, reportażu właśnie o, że zrobiłem to z myślą o tym, żeby pomagać ludziom, którzy są na tym etapie, na którym ja byłem. Opowiadając o po prostu procesach, bo są ludzie, którzy są na początku i na I w środku, i na końcu danego procesu, zmian swoich własnych życiowych, polegających na tym, że kluczem do dobrego codziennego samopoczucia i do, do tej higieny jest słońce, jest ruch, jest myślenie o sobie samym. A moim zadaniem jest o tym, yy, o tym opowiadać. I że w tym wszystkim nie są najważniejsze liczby, yy, wyświetlenia, ilość sprzedanych gaci, yy, tylko właśnie moja geneza, o której bywają takie momenty, że ja zapominam w tym strachu przed tym, że, mm, że nie dowiozę samemu sobie liczb, których ja od siebie oczekuję. A tak to wcale miało, nie miało to tak wyglądać, nie? I to mnie zasmuciło gdzieś tam wewnętrznie, bardzo głęboko. I wtedy przy tym wszystkim człowiek wewnętrznie zaczyna sobie zdawać z tego sprawę, że to, czym ja się przejmuję, to to są tak naprawdę mało istotne detale. Bo najważniejsze jest to, żeby być. Być dla ludzi, a nie być dla algorytmów. I być może to jest tak, że dla moich widzów niekoniecznie ma to znaczenie, czy ja nagrywam wideo z miejscowości Nędza pod Raciborzem, tak jak teraz, czy z miejscowości Altea w Hiszpanii. Być może tylko dla mnie ma znaczenie to, czy wideo się pojawia w każdy czwartek, czy w każdą środę i ich jest pięćdziesiąt trzy rocznie, czy jednak będzie ich czterdzieści dziewięć, bo to też jest mój podmiot liryczny yy, stresu. Wszędzie są liczby, a nie tak się umawialiśmy. Jedną z rzeczy, których się boję, to żeby nie zacząć um, z na przykład pychą albo wywyższaniem się stąpać przed swoim upadkiem. I to też mam na myśli, mówiąc, ważne jest, żeby być dla ludzi, a nie dla algorytmów. I właśnie coś takiego miałem dwa tygodnie temu, gdzieś mniej więcej, odpisując na, na fejsie albo, albo na Instagramie, bo ogółem mam taką zasadę, że naprawdę staram się każdemu zawsze odpowiadać na jego pytanie, poza wtopami, gdzie sobie coś otworzę, nie odpiszę, a nie odznaczę jako nieprzeczytane. To miałem taką sytuację, że sobie tak pomyślałem, ja pierdzielę, czemu w kółko są te same pytania, nie? I sobie wtedy znowu myślę, hello, ktoś jest na tym etapie, na którym ty byłeś osiem dziewięć lat temu. I czasami ta autorefleksja jest potrzebna bardzo.